Cześć czołem kochani, Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Kolejne wydanie Piwnych Okazji, czyli piwne oferty z polskich sklepów wybrane przeze mnie specjalnie z myślą o Was, o widzach tego vloga. Zacznę może od oferty, którą niestety pominąłem. Tutaj dałem ciała, bo mi gazetka z Tesco umknęła jakoś w ostatnich dniach. A tam w Tesco dokładnie do dzisiaj, czyli do 8 października, do środy, tej środy, piwa z browaru Jabłonowo, a konkretnie z manufaktury piwnej browaru Jabłonowo w cenach promocyjnych. Jabłonowo Pils manufakturowy, piwo klasztorne, gryczane ciemne, czyli to jest to nowe piwo z Jabłonowa, które tak po cichu w sumie miało swoją premierę. Nie miałem jeszcze okazji spróbować, ale chciałbym. Piwo na miodzie gryczanym, no to klasyk. I Belfast, również klasyk. Wszystkie piwa w półlitrowych butelkach, zwrotnych, chyba zwrotnych. Jeżeli do marketów nie robią bezzwrotnych, no to zwrotnych. I te wszystkie piwa w cenie 3,49 za butelkę, wcześniejsza cena to 4,99. Nie wiem, jaka jest polityka w Tesco, jeśli chodzi o te promocje, więc nie wiem, czy ta cena obowiązuje faktycznie tylko do dzisiaj, czy ona zniknie w kolejnych dniach, no ale wiem, że na pewno do dzisiaj oficjalnie te piwa w cenie 3,99, więc jeżeli ktoś ma Tesco w pobliżu, to może się po te piwa udać. Ponadto również w Tesco, również do dzisiaj, do środy, do 8 października, Namysłów Pils w cenie 2,49, obniżka z 2,99. Kolejny krok robimy w kierunku Fresh Marketu. We Fresh Markecie i możliwe, że również w Żabce w ramach tej ich tam sprzedaży wiązanej wielosztuki Miłosław Pilsner i Miłosław Niefiltrowany z browaru Fortuna. Dwa piwa za 5 zł, do tego jeszcze pamiętajcie, trzeba uwzględniać kaucję, więc to tam chyba wyjdzie de facto 6 zł za te dwa piwa. No, chyba jeszcze się opłaca. I to by było, jeżeli chodzi o Freshmarket, jeżeli chodzi o Tesco. No a teraz to, co jest jakby stałym elementem piwnych okazji, no bo to wynika po prostu z uwarunkowań rynkowych, czyli browarnia Lidla. Idziemy do Lidla, a w Lidlu od 9 października, czyli od jutra, od czwartku, mamy w Lidlu Ofertę polskich piw regionalnych, z browarów regionalnych doczekaliśmy się. Różne osoby postulowały, ja też postulowałem. Może w Lidlu oglądają vlogi, może sobie coś wzięli do serca i będzie od czwartku oferta całkiem szeroka piw z browarów regionalnych. Co tutaj mamy po kolei? No, mamy Łomżę Eksport, no, żaden to browar regionalny ta Łomża, no ale jest w cenie 2,22. Następnie mamy piwo żywe z browaru Amber w cenie 3,33. To także jest klasyk, jedno z pierwszych takich piw, które właśnie miały status lepszych, ciekawszych, bardziej interesujących, bo żywe, bo niefiltrowane, bo żywe komórki drożdży. Teraz nie wiadomo do końca, jak z tym jest, różne są opinie na ten temat, ale piwo żywe za 3,33. Następnie Komes poczwórny, czyli kwadrupel z browaru Fortuna za 4,99. Lubuskie Jasne, browar Witnica w cenie 2,99. Lubuski Chmiel w cenie 3,69. To jest całkiem, całkiem przyjemny lager, pomijając tam jakieś wady sensoryczne typu diacetyl, które są typowe dla piw z Witnicy, to naprawdę to piwo mi smakowało i może nawet sobie kupię. Lubuskie Jagodowe, browar Witnica po raz kolejny, także 3,99. Lubuskie Porter, naprawdę fajny porter w bardzo ładnej butelce z nadrukowaną etykietą na szkło. Świetnie to wygląda i do leżakowania dobre, bo ślimaki nie zjedzą etykiety i jakieś tam inne stworzenia. W cenie 4,99. Porter z Witnicy w cenie 4,99. Piwo pszeniczne, pszeniczne Weizen, które było recenzowane jakiś czas temu na vlogu, również z Witnicy za 3,99, oczywiście butelka półlitrowa, czyli górna fermentacja z Witnicy. I chyba na koniec propozycji witnickich lubuskie celtyckie, czyli deserowy ciemniak w cenie 3,99 za butelkę. Piwo Brok. Piwo Brok, niestety Brok Export, a nie Brok Sambor. Gdyby był Brok Sambor, byłoby ciekawiej, bo Brok Sambor jest naprawdę fajnym, typowo regionalnym rzeczywiście lagerem, bo dostępnym głównie właśnie na Pomorzu Zachodniopomorskim, w Kujawsko-Pomorskim. Ja go widziałem i kupowałem. Poza tymi regionami chyba już ciężko go dostać. A Brok Export jest wszędzie. I Broka Exporta w butelce 660 ml plastikowej, zielonej, w pecie mamy za złoty 99 w browarni Lidla.
Idziemy dalej. Lwówek Książęcy z browaru w Lwówku Śląskim za 2,99 butelka półlitrowa. Koźlak. Koźlak z browaru Amber, także znana rzecz, za 3,89. Również bardzo ładna butelka. Jeżeli ktoś jest fetyszystą butelek, to myślę, że to wzornictwo też mu będzie odpowiadać. Ponownie browar Amber, Grand Imperial Porter w cenie 3,99 za butelkę i piwo Pszeniczniak w cenie 3,99 za butelkę. Następnie Złote Lwy 2,99 za butelkę i Johannes także 2,99 za butelkę. Piwa z Ciechanowa, Ciechan lagerowe za 3,49 i Ciechan miodowe za 4,49. Browar Fortuna po raz kolejny, Fortuna czarne za 3,49, Fortuna Mirabelka za 3,49, Fortuna Wiśniowa za 3,49. Przy Fortunie Wiśniowej tutaj mamy na stronie Lidla taką adnotację. Wbrew pozorom nie jest to typowe piwo owocowe. No. Komes Porter, również z browaru Fortuna za 4,99, Komes potrójny złoty za 4,99 triple i Komes podwójny ciemny za 4,99. Następnie piwo bydgoskie z browaru Krajan za 2,89. Łomża, piwo jasne, niepasteryzowane, naturalnie mętne za złoty 99, to jest bączek 0,33. Manufaktura piwna browaru Jabłonowo, piwo klasztorne za 3,99 i pils manufakturowy za 3,49. Dalej piwo na miodzie gryczanym, również z Jabłonowa za 4,49 i ciemne gryczane, już wspomniane również, te piwa były przy okazji oferty w Tesco, ciemne gryczane za 3,99. Ponownie browar Krajan, Krajan niefiltrowane, niefiltrowany lager za 3,69, piwo kujawskie za 2,89. Irlandzkie ciemne to również browar Krajan za 3,99 i kujawskie bursztynowe, kiepski lager swoją drogą, za 3,69. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o browarnię Lidla. Ceny różne. Kilka cen interesujących, kilka cen mniej interesujących, ale fajnie generalnie, że Lidl postanowił też zaproponować konsumentom piwa z polskich browarów regionalnych. Nie bójmy się określenia browary regionalne. Nie wiem, w ogóle jest wśród blogerów i vlogerów jakaś taka tendencja, żeby unikać tego sformułowania, tylko żeby mówić tak technicznie browary małe i browary średnie, a to sformułowanie browary regionalne jest jakoś passé. Zupełnie tego nie rozumiem. No, przecież to są browary regionalne w końcu.
Może kiedyś o tym felieton zrobię. W każdym bądź razie życzę Wam udanych zakupów. Zapraszam do oglądania vloga. Pijcie dużo dobrego piwa. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Cześć!